Czy Konfederacja nie jest rozczarowana? Bo był taki moment, kiedy wydawało się, że prezydent będzie zachowywał równy dystans do Nawrockiego i do Mentzena.
W zasadzie, panie redaktorze, nawet mnie to nie dziwi, dlatego że to jest działanie na pobudzenie żelaznego elektoratu Prawa i Sprawiedliwości. Pamiętajmy, że do pewnego momentu Karol Nawrocki nie notował nawet poparcia w elektoracie PiSu. Nie chodzi o to, żeby pobudzić swój żelazny elektorat, tylko żeby jednak zgarnąć ten elektorat, który na przykład jest niezdecydowany. Więc deklaracja Andrzeja Dudy może spowodować, że rzeczywiście żelazny elektorat Prawa i Sprawiedliwości pójdzie zagłosować na Karola Nawrockiego i poparcie Karola Nawrockiego wyrówna się z poparciem Prawa i Sprawiedliwości. Natomiast pytanie, co z tymi, którzy są niezdecydowani? I tutaj rzeczywiście alternatywą jest Sławomir Mentzen jako ten, który jest spoza układu, spoza duopolu POPiS.
Ale czy nie było tak, że Sławomir Mentzen trochę liczył, że jednak Andrzej Duda taki dystans równy do niego i do Karola Nawrockiego utrzyma? Czy pytanie jest takie, poczuliście rozczarowanie, czy uznaliście, że Andrzej Duda jako polityk wywodzący się z Prawa i Sprawiedliwości jest oczywiste, że poprze kandydata popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość?
Dla mnie to jest sytuacja dosyć przewidywalna jednak, że Andrzej Duda poparł Karola Nawrockiego.
Czy zaskoczenia nie było?
Moim zdaniem nie.
To ona jest współsprawczynią tego dołączenia Rzepeckiego
A i później chciałbym pochwalić pana prezydenta za coś.
Jeszcze pochwał prezydenta, jeszcze o pochwałach prezydenta będziemy mówili.
Czy panie redaktorze,
Kto skłonił Rzepeckiego do wstąpienia do sztabu Mentzena?
Łukasz Rzepecki jest akurat jednym z tych polityków Prawa i Sprawiedliwości, czy ogólnie Zjednoczonej Prawicy, obozu Zjednoczonej Prawicy, który
On był kiedyś posłem Prawa i Sprawiedliwości, potem poszedł do Kukiza, potem wylądował w kancelarii prezydenta.
Ale go wyrzucili go.
słynie z dosyć niezależnych decyzji, za co zresztą go wyrzucili, ponieważ nie poddał się dyscyplinie w głosowaniach partyjnych, więc no tutaj akurat zarzuty do Łukasza Rzepeckiego, że nie podejmuje niezależnych decyzji, są jednak jak kula w płot, kompletnie nietrafione i to również była jego decyzja, że postanowił wesprzeć Sławomira Mentzena na tym konkretnym wiecu w Łodzi i na razie zobaczymy, co będzie dalej.
Ale wstąpił do sztabu, tak powiedział Rzepecki.
Ale za co pan chciał pochwalić? Bo ja chciałem jeszcze chciałem przypomnieć wystąpienie prezydenta z wczoraj.
To była jego niezależna decyzja.
Już mówię.
Poinformował kancelarię prezydenta i oto cała historia.
Drodzy państwo, to będzie pan miał okazję pochwalić pana prezydenta Zajączkowska.
Bardzo panu redaktorowi dziękuję. Dzisiaj, jak widać, jestem tutaj chyba najgrzeczniejszym uczestnikiem tego programu.
Dlatego została pani doceniona.
Ale z Konfederacji, to się nie liczy.
Grzecznie czekam, grzecznie czekam, grzecznie... Żenujące.
To było niegrzeczne, panie pośle.
Żenujące. No jest.
Niestety.
Panie redaktorze, ja się zastanawiam, czemu te programy mają służyć, bo cały czas mamy nawalankę duopolu POPiS. Ja proponuję, żeby naprawić wymiar sprawiedliwości i sądownictwo w Polsce. Po pierwsze zacząć od lustracji, a po drugie od resetu konstytucyjnego, bo za chwilę...
Ale lustracji pod kątem współpracy z SB?
Tak, na przykład, panie redaktorze, za chwilę te programy w niedzielnych śniadaniówkach zamienią się w taki basen z kisielem, gdzie ci politycy duopolu POPiSu będą po prostu wskakiwać do tego basenu i będą się wzajemnie nawalać. To absolutnie nic nie wnosi do wspólnej dyskusji. Czego Polacy mają się dowiedzieć w tym momencie z tej waszej nawalanki? No z tego, że wymiar sprawiedliwości nie działa, że polskie sądownictwo nie działa i kto za to odpowiada? Wy!
Wy rządząc od 20 lat. Więc jedynym rozwiązaniem, panie redaktorze, jest po prostu reset konstytucyjny. Wyzerować, powołać od nowa i wtedy to zacznie funkcjonować jak należy. Nikt nie będzie miał pretensji, jak dany sędzia jest powoływany.
Ale odwołałaby pani wszystkich sędziów i unieważniła wszystkie nominacje sędziowskie?
I zamordowała całkowicie
Panie redaktorze,
No nie.
sądownictwo.
trzeba usiąść z prawnikami, trzeba usiąść z konstytucjonalistami, z ekspertami, ułożyć ten system
O, właśnie to.
No nie, ale bo skoro pani mówi, że to jest takie proste.
od nowa, bo to po prostu...
Nie, panie redaktorze, to jest taka TikTokowa rada Konfederacji.
Panie redaktorze, ja nie powiedziałam, że to jest proste. Ja nie powiedziałam, że to jest proste.
To jest taka TikTokowa.
To jest piekielnie trudne.
Tak.
Ja
To jest
To jest piekielnie trudne.
myślę, że dobrze by naprawieniu
taka...
Ułożenie tego systemu jest piekielnie trudne.
sytuacji w systemie sądownictwa zrobiło.
Ułożenie tego systemu jest piekielnie trudne, ale w tym momencie mamy system wymiaru sprawiedliwości, który jest całkowicie niewydolny.
No tak.
No tak, ale...
Co z tego systemu spada dla zwykłych Polaków?
No.
Czy procesy, czy czas trwania procesów na przykład w sądach rodzinnych został skrócony? Nie. Czy alienacja rodzicielska została w Polsce wyeliminowana? Nie. Na litość boską.
Nie, pani posłanko, ale sytuacja oczywiście jest trudna, tylko Konfederacja wychodzi i mówi, mamy na to świetny pomysł, reset konstytucyjny.
No właśnie nie ma tego pomysłu.
Usiądźmy z ekspertami, usiądźmy z ekspertami,
No więc ja pytam, skoro macie taki świetny pomysł, jesteście partią, która w parlamencie funkcjonuje od 6 lat bez mała, no to powiedzcie po tych 6 latach doświadczeń, jak ten reset konstytucyjny zrobić? Wszystkich
usiądźmy z
Ale pani poseł
sędziów wyrzucić ze stanu sędziowskiego?
ekspertami i
Problem
odpowiedziała panu.
dojdźmy, panie
cały polega też trochę
No
redaktorze, do
moim zdaniem na
ale pani mówi, żeby...
porozumienia.
Ale nie.
wiarygodności, przepraszam.
Wysłuchajmy wszystkich stron konfliktu i wybierzmy te rozwiązania, które po pierwsze nie spowodują,
Czyli warto słuchać stron konfliktu, czyli warto spierać się.
ale posłuchajmy ekspertów i prawników
Ale wy macie jakiegoś eksperta?
Ale wy nie słuchacie
Panie
konstytucjonalistów.
ekspertów i nie pracujecie.
redaktorze, mogę? Bo znowu będziemy
Zaraz.
Macie swoich
I wybierzmy te
mówić naraz.
ekspertów, którzy wygłaszają skrajne i niebezpieczne
rozwiązania, które po pierwsze nie spowodują
No.
pomysły.
zwiększenia chaosu w wymiarze sprawiedliwości i które przede wszystkim przyczynią się do tego, że Polacy z tego wymiaru sprawiedliwości będą mogli korzystać w sposób należyty i wreszcie to, co się dzieje, ta cała patologia w polskich sądach zostanie wyeliminowana.
O, tak. No to jest
Drodzy Państwo,
To jest clue problemu.
taka, momencik, nie.
kończę wątek sądowy, bo mamy jeszcze...
Dobre byłoby wybranie takiego prezydenta, a najlepiej prezydentki, którzy rzeczywiście słuchają głosu ekspertów, którzy na bieżąco się konsultują z
Drodzy Państwo, mamy... Droga pani
Wy to słuchacie
ekspertami ze społeczeństwem obywatelskim.
senator, ten program trwa godzinę, a mamy do omówienia w nim kilka
aktywistów, a nie ekspertów.
Słuchamy wszystkich ekspertów, których problemy trzeba rozwiązać.
kwestii. Nie chcę wracać do kwestii sądowych, bo przy tym stole omawialiśmy tę sprawę 200 razy.
Ale nie
Wobec czego 201 debata przy tym stole niczego nie zmienia.
chodzi o sędziów. Nie chodzi o sędziów. To jest klasyczna tiktokowa Rada Konfederacji, którą dają tak każdego dnia w wielu różnych tematach, a jak pan dopyta, jak to zrobić, to się okazuje wtedy,
Za którą nic nie idzie.
My przynajmniej nie udajemy ekspertów od wszystkiego.
siądźmy z ekspertami. Nie mają zielonego pojęcia, jak rozwiązać
Ale
Nie, pan za to jest
problemy
Krzysztof,
ekspertem od wszystkiego, który wie wszystko najlepiej.
dzisiejszej Polski. Zielonego.
I
Krzysztof,
Panie pośle...
problem polega na tym, że to pana partia jest w rządzie od wielu, wielu lat i nie naprawiliście
po to jest ta hulajnoga, żeby nie odpowiadać na te pytania.
No właśnie.
nic.
Krótko odniosę się, tylko mogę, tak?
No masz rację. I pan z panem Karolem Nawrockim na czele, panu prezydentowi Trumpowi za to zdjęcie.
Czy to jest poważny problem, program, wie pan, milion
Co obiecali?
Dobrze, ale sugeruje pan,
ludzi ogląda ten program, no.
Widzi pan?
że co obiecali?
Ale widzi pan? Nie wiem, to trzeba zapytać.
No.
Panie redaktorze, ja nie wiem, co mówi pan poseł Hetman, ale niech powie, co mówi, bo ja nie wiem, co on mówi.
Nie wiem, to oni wiedzą, to oni wiedzą, ale proszę zobaczyć, uderz w stół, uderz w stół, a nożyce się odezwą.
To się, jeżeli mogę powiedzieć, przecież to się,
Naprawdę, ja nie wiem, co on mówi.
Przy kanadyjskich...
No niech powie, ale niech powie, co mówi.
panie redaktorze, to się w głowie nie mieści.
Ale niech powie, co on mówi.
Nie, to się w głowie nie mieści, naprawdę.
Ale ich zdenerwowałem. Ale was zdenerwowałem.
Ale to...
Przy kanadyjskich konserwatystach siedzieliście wyluzowani.
Nie, wie pan, ja się zastanawiam, Oparci, rozparci na fotelach.
Ja się zastanawiam, gdzie jest granica głupoty państwa.
Właśnie, głupoty
O czym wy gadacie w
Przy
nieprawdopodobnej.
ogóle?
Czego się kłócicie?
pierwszym moim zdaniu, przy
No gdzie, no przecież to co
Drodzy
pierwszym moim zdaniu
to jest w ogóle?
Panie redaktorze,
siedzieliście całkowicie zrelaksowani.
Państwo, przypomnę tylko...
Wystarczy, że zadałem kluczowe pytanie.
no tak, kluczowe.
Muszę panu przerwać, panie redaktorze. Przepraszam pana najmocniej.
Żenujące.
Jak tylko zadałem kluczowe pytanie, natychmiast od razu panowie zerwali się
Nie, nie, przepraszam, ja muszę
No dobrze, ale
z
powiedzieć.
moment.
pretensjami i z hałasem.
Poważna sprawa, no nie, chwilę.
Moment. Powiem tylko...
Insynuacje pana Hetmana są po prostu żenujące. Mówi o czymś, że on coś zarzuca i sam nie wie, co zarzuca, i jeszcze się i próbuje to w ten
Ja się zgłaszam od dłuższego czasu.
Panie ministrze, i dlatego przegracie te wybory.
sposób nakierować. Przecież to jest absurdalne.
Dlatego właśnie.
Panie ministrze,
Naprawdę
Ale
Ludzie to oglądają.
absurdalne.
Co pan uważa, że to są ludzie, którzy nie myślą?
zabolało pytanie. Zabolało was to pytanie.
Co pan tu zarzuca? No niech się pan
ale
Chyba trafiłem w dziesiątkę.
zastanowi.
Tak, rzeczywiście pan trafił w dziesiątkę.
drodzy panowie, troszeczkę spokojniej.
Nie, ale to jest żenujące.
Ja tylko jedno przypomnę. Bardzo często tutaj przedstawiciele PiS-u i przedstawiciele prezydenta rzeczywiście na pytania, dlaczego Donald Trump robi coś, mówili, no tak, ale Donald Trump jest człowiekiem biznesu, wobec czego on myśli handlowo. Wobec czego takie pytanie nie jest nieuzasadnione.
Panie redaktorze, sugestia, to nie jest pytanie, to jest
Czekam.
Co myślał Donald Trump, ten człowiek, który myśli kategoriami biznesowymi, przyjmując Karola Nawrockiego?
sugestia, nie. Sugestia, że ktoś zrobił jakiś deal za to, że spotkał przedstawiciela kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej, jest po prostu niegodne. Takich rzeczy się po prostu nie robi. I dlatego jest moje oburzenie, bo to jest najgorsza insynuacja.
To jest szkodliwe też dla naszej racji stanu.
To jest tak samo jak mówienie o tym, że ruskim agentem jest Donald Trump. To jest wasz sposób myślenia.
Bartosz Arłukowicz.
Wy naprawdę się zastanówcie, co wy dla bezpieczeństwa Polski próbujecie
Bartosz Arłukowicz.
Pan się nazywa Arłukowicz?
zrobić.
No, to teraz moja kolej.
Bartosz Arłukowicz mówi.
To proszę.
Trzeba przerwać ten chocholi taniec. Tą waszą taką pisowską narrację, którą lejecie od paru dni o wielkim spotkaniu Nawrockiego z Trumpem.
Redaktorze, trwa kampania prezydencka i pamiętajmy, że prezydenta w Polsce wybierają Polacy, a nie prezydent Stanów Zjednoczonych czy prezydent Francji Emmanuel Macron. Pamiętajmy, że przecież Trzaskowski spotkał się z Macronem, Nawrocki spotkał się z Donaldem Trumpem i teraz wokół tego ma być budowana nie wiadomo jaka narracja. Sławomir Mentzen stawia na bezpośrednie spotkania z Polakami, bo to Polacy wybierają prezydenta, nie żaden prezydent innego państwa. I dla mnie to jest troszeczkę żenujące, że jakby tak się bardzo ekscytujemy tym, że ktoś za granicę sobie pojedzie, zrobi sobie zdjęcie z głową innego państwa. Tylko znowu, co to ma przekazać Polakom, tak? Że my tak łasimy się o to poparcie kogoś z zagranicy?
Słowo klucz, pani poseł, bezpieczeństwo, pani poseł.
Panie redaktorze i panie...
Była pełna zgoda co do innych rzeczy.
Spotkania, takie miejsce na takie spotkania jest po wyborach prezydenckich, kiedy już wyłonimy prezydenta i wtedy rzeczywiście będziemy mogli prowadzić konkretne ustalenia na poziomie głów państw na arenie międzynarodowej. Wtedy się spotykamy, a nie jedziemy sobie gdzieś do Francji czy do Stanów Zjednoczonych, robimy sobie zdjęcia, wrzucamy sobie w społecznościówki. Prezydenta w Polsce wybierają Polacy, to z Polakami trzeba się spotykać i Sławomir Mentzen robi to najskuteczniej, jest jedynym kandydatem, który zamierza w tej kampanii odwiedzić wszystkie powiaty. To, co się dzieje na spotkaniach otwartych ze Sławomirem Mentzenem, jestem teraz po majówce Z Mentzenem w wielu miejscowościach. Odwiedziliśmy kilkadziesiąt miejscowości. Ludzie witają nas bardzo entuzjastycznie. Jest ich po prostu tylu.
Pani poseł, ja nie chcę osłabiać pani entuzjazmu, ale ja słyszę to od wszystkich sztabowców, że nasz kandydat jak się gdzieś pojawi, to jest entuzjazm, zdjęcia, tłumy ludzi i wszyscy chcą zdjęcie.
Jest tak duża, jest tak duża. Nie no, ale panie redaktorze, błagam. Wczoraj byliśmy, błagam.
No.
Wczoraj byliśmy na spotkaniu w Olsztynie, na Mentzenie było kilkaset osób, może nawet 2-3 tysiące na olsztyńskim rynku. Ile osób było na spotkaniu z Trzaskowskim? 100.
Fakty są takie, że pan Nawrocki ma dwa zdjęcia z panem prezydentem Trumpem.
Anna Górska jeszcze.
Pierwsze i ostatnie.
Anna Górska.
Dobrze, więc ja bym chciała... Ja nie chcę rozmawiać o zdjęciu.
Dobra, to nie rozmawiajmy o zdjęciu.
Bo kampania ma to do siebie, że kandydaci zabiegają o zdjęcia z
<laughs> Nie, to nie rozmawiajmy o zdjęciu.
Pani senator, pani senator.
osobami, na których poparciu jakimś im zależy i tak dalej.
To ja pani inne pytanie zadam. Inne pytanie pani zadam.
Ja chcę o bezpieczeństwie porozmawiać,
Niech pani...
A ja bym chciał zadać inne pytanie.
bo to zdjęcie ma gwarantować jakieś bezpieczeństwo.
Drodzy państwo, pani senator, jedno pytanie i inne pytanie.
Zobaczymy, do kogo jeszcze Trzaskowski pojedzie po zdjęcie.
Mamy przed sobą ostatnią, prawdopodobnie przed pierwszą turą debatę i mamy zachowania takich kandydatów jak pan Maciak i pan Braun podczas ostatniej debaty, którą transmitowaliśmy w poniedziałek. Czy z Braunem i z Maciakiem kandydaci na prezydenta po tym wszystkim, co mówi i robi Braun i co mówi Maciak, powinni debatować jeszcze?
Dobrze, ja za chwilę chętnie odpowiem, bo to się jakoś łączy, ta odpowiedź.
Ale czas się kończy.
Moim zdaniem bardzo niewłaściwa jest teza, że Donald Trump jest jakimkolwiek gwarantem bezpieczeństwa, bo niestety, ale prawda wygląda tak, że on dzisiaj sobie robi zdjęcie takie, jutro takie, a pomiędzy wstawia na oficjalne kanały zdjęcie w stroju papieża. To jest człowiek, który nie jest gwarantem jakiejkolwiek stabilności i to nie gwarantuje nam poczucia bezpieczeństwa, wręcz przeciwnie. I tych sojuszy, tej drugiej nogi sojuszu poza Paktem Północnoatlantyckim musimy szukać w Europie i w naszej współpracy europejskiej, militarnej, obronnej. I nasza kandydatka od początku tej kampanii jako jedyna o tym bardzo głośno mówi. Bo poleganie dzisiaj na Donaldzie Trumpie tylko i wyłącznie jest strzelaniem sobie w stopę, bo już mamy przykład Ukrainy, który pokazuje bardzo wyraźnie, że wtedy, kiedy pojawiają się kłopoty, kiedy nie idzie coś po myśli Donalda Trumpa, to już się robi ciężko, to on się z pracy wycofuje. A składał bardzo konkretne deklaracje, że w jeden dzień zakończy tą wojnę. Mówiliśmy jako Europa, że nie da się z Putinem zakończyć wojny w jeden dzień. Mieliśmy rację i ufajmy dalej nam, Europejczykom, w tym, jak ochronić się przed niebezpieczeństwem, które może przyjść ze wschodu.
Zaciągajmy kredyty, finansujmy niemiecki i francuski przemysł zbrojeniowy i liczmy, że nam coś skapnie.
I na drugą nogę jest to, że tak, są cały czas w Polsce
Świetna strategia.